Kolejny boksik, tym razem to, co to na co czekałem w sumie już jakiś czas, czyli History Pack jeden. Prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz. Paskudne białe ramki, które mi się wcale tak nie, nie brzydną mi, może tak to ujmę. A zafoliowane strasznie. Dużo się działo, ja mało wrzucałem w maju, ale naprawdę sporo, sporo miało miejsca, przede wszystkim protury. No nie brałem w nich udziału, ja jestem za słabym graczem, żeby brać udział w proturach. Natomiast oglądałem, jak wygląda walka naszych. O matko, jak to się ciężko otwiera. Jak wygląda walka naszych za oceanem i naprawdę fajne wyniki. Duo skończył w top osiem. Mati, nie pamiętam, czy nie przekręcam, z, wygrał Callinga bodajże w niedzielę, kiedy był day two. Ja od Mareczka pozdrawiam, piękna mata z podpisem. Dlatego chciałem się też nią tutaj pochwalić. No i History Pack jeden. A tak, i w międzyczasie został rozegrany w poprzednim tygodniu ProQuest w Gdańsku. Kolejny. Miałem przyjemność sędziowania go. No dobra, przerwa. Ile tu jest? To jest dziesięć kart na paczkę. dziesięć kart na kaczkę. Ostrzenie tutaj to tak widzę. Trochę nie bardzo. Tutaj chcę współpracować. No, dawaj, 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 dawaj. O matko. Wybaczcie, sorry. O, dobra, tak będzie lepiej. O, to jest wyraźne chyba, dobra. Amplify Dark, Night Searing, Shot Like. Generalnie ostatnie dwie chyba to są te, które mnie interesują. Tak, tu mamy Viserai, R K, R K. Czyli to będzie tak, coś a la token i te commonsy na bok. trzydzieści sześć paczek, żeby trzymać się jednego wątku, trzydzieści sześć paczek w boksie. Teoretycznie co trzecia powinna wypadać M K. No i dostępne są legendy. R K, R K. To tak, może tak będziemy to układać. R-ki. R-ki, bach, bohaterowie, equipmenty i jak będzie to i Majestiki. Yy, tak, eski, które były, bo generalnie History Pack to jest przedruki z W T R, przedruki z ARK, czyli Welcome to Rathe, Arcane Rising i Crucible of War. I to są same przedruki. O, Crippling Crush, proszę bardzo. I Sledge. Sledge w sumie w sloterki, nie? No. I to była trzecia paczka i jest faktycznie M K. I trzeba zwrócić uwagę tylko na to, że w W T R-ze i w Arku nie było tak wielu M-ek, bo były też S-ki, czyli to takie pośrednie rarity, które tutaj dostało upscaling do, yy, dostało upscaling do M-ki. Cintari, Towering Titan, dobra.
Już pierwszy raz to otwieram, dlatego tak trochę nieroztropnie tutaj to rozkładam, ale zaraz się wyrobię. Dobra, co mamy tak? Aha, i tu jest equipment. Dobra, to to chyba bez sensu. Commony do commonów, dobra. Tak, to będzie miało więcej sensu, ok. Erki to jest common, through, bohaterowie, erki, equipmenty. Okej, dobra. Yy, tak. Tak więc W T R, Welcome to Rathe, Arcane Rising i Crucible of War. Azalea, Edge of Autumn. No te ramki najpiękniejsze nie są, ale brzydkie też nie są. Nie, nie, nie powiedziałbym, że produkt wygląda źle z powodu białych ramek. To jest po prostu coś innego. Somersault, Cindering Foresight. To była trzecia, czwarta, szósta. Czyli już jesteśmy off, jeśli chodzi o M-ki. Chyba że teraz coś będzie. Pach, pach, pach. No dawaj, dawaj. Death Dealer. Blackout Kick, Cindering Foresight. Też pudło. Yy, tak, natomiast dużo się działo, bo raz, że były te protury, to tam wiele różnych serwisów, nawet kanałów tych polskich yy, wrzucało sporo informacji. Można było zobaczyć blogowy fragment na Mist Trigger. Mm. O, jest M K. Na Mist Trigger były takie blogowe relacje z tego, co tam w Stanach się dzieje, więc można tam spokojnie sobie zajrzeć i zobaczyć i od-, odświeżyć, jak to wyglądało. Naprawdę fajnie zrobiony materiał. No i na Pumelowanku też robili omówienie. Jeszcze FabLab oczywiście też wrzucał swoje aktualizacje, jeśli chodzi właśnie o te eventy ostatnie, które miały miejsce. O Arknight Ascendancy. To tak, więcej Runeblade'a proszę. Ja niestety nie brałem udziału w żadnym z tych eventów, pomijając ostatniego ProQuesta, którego y, sędziowałem jako swój drugi event. Jako że jestem na poziomie pierwszym. O i co, ostrzenie znowu siadło. Dobra. Out of Blood, Chokeslam, Blood, Spill, Dissipation i Enchanting Melody i Spellblade. Ale fajnie było zobaczyć zróżnicowane w ogóle deki, zwłaszcza że Starvo było sporo, ale nie było takim mega dominującym, żeby było śmieszniej na ProQuestie, które miało miejsce w Gdańsku ostatnio. Głównym bohaterem nie był Starvo, a był Chain. Ich było najwięcej. Spellblade Assault, Enchanting Melody.
I to było ciekawe. Co prawda poodpadali w miarę, w miarę szybko, bo do top osiem, jeśli dobrze pamiętam, to nie dostał się żaden z nich. Ale było Azalea i Lexi jako ciekawostka w ogóle. Obok tych Starvo i Oldhim jeszcze też był. Nie, no było, było, było fajnie. Było zróżnicowanie, o Pummel. O Boże, co dziadostwo. Już nawet nie liczę, ile paczek tam poszło, ale no <laughs> jak na razie to straszna bieda. Oj, come on. Więcej folii niż to warte. Tu akurat liczę na to, że prędzej czy później zrezygnują faktycznie całkiem z papieru, z, tfu, z folii na koszt papieru właśnie. O, Last Ditch Effort, o to, to już coś fajnego przynajmniej. Tego jeszcze nie mam w kolekcji. Ale jeszcze do połowy chyba nie dojechałem, więc źle też nie jest. Primeval Below. Żeby było widać, co tu się dzieje. Room Flash. Nie wiem, czy będę białoramkował swój deck. Razor Reflex, High Speed Impact i Plunder. Tylko po to, żeby uprzykrzać życie tym, którzy nienawidzą białych ramek. Hehehe. A tak, Uprising już niedługo, bo za dwa, trzy tygodnie. Więc też się będzie działo. Tam w ogóle będzie ciekawie. O, Zala. Whisper. O, Red in the Ledger. O, nie tak, tak, o tak. Piąta M K. Z potencjalnych trzydzieści sześć na trzy, dwunastu. Może jakaś legenda wpadnie. Tutaj w ogóle nie ma folii. Jeżeli ktoś jeszcze nie zauważył, to tutaj nie ma foliowanych kart. Tutaj są tylko i wyłącznie e, commony, rary, majestiki i ewentualnie legendy, bohaterowie białoramkowi, wyposażenia, bronie, equipmenty. Też wszystko w białej ramce, ale nie ma faktycznie folii żadnych. O, do Dorinthea. O, to ładnie, to ładnie wygląda. Nawet zoom tutaj. No nikt mi nie powie, że to wygląda źle. No dobra, jest biała ramka, ale do niej to pasuje akurat. Barraging i Blessing of Deliverance. No ciekawe, czy uda się zebrać komplet bohaterów. Zwłaszcza tych erkowych, bo tam bodajże Benji, Kayo i, i ten Merchant, nie pamiętam jak się nazywał. Jeszcze jest. O, specjalizacja na komonie, no tak. O, kamera, dawaj tutaj. Ostrzenie. <laughs> Jaki złośliwy sprzęt, ja pierdzielę. Co rozpoznaje? Rozpoznaje twarze tutaj. O Boże, dobra, to jest więcej zabawy niż to warte, kurde.
Nie chcę, światło się odbija, dobra. Opuszczę może trochę niżej. Nie? Nie, dobrze, to nie. Chciałem skupić się na tej specjalizacji, ale nie. A tu, a tu już wyostrzył, nie? Pummel oczywiście. Malvorian Skies żółte. Sigil of Solace też żółty. Dobra, z tego co objętościowo widzę, to jesteśmy w połowie. Pięć emek. Żadnej legendy. O, znowu Whirling Mist Blossom. Może teraz. O, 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 było, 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 było. No, dawaj, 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 dawaj. Się gówno rozprasza, no. O, jest. No też wygląda chyba ładnie, co? W mojej opinii te białe ramki naprawdę nie, nie psują tak dużo. Dobra, spróbuję. O, może tutaj będę trzymał ręce. Bo widzę, że radzi sobie nawet z ostrzeniem. Ravenous Rabble, Steel Blade Shunt, Plunder Run. No, ale tak poza problemami z kamerami, poza tym, że eventy miały miejsce, Uprising, o Uprisingu mówiłem, tak, idzie. Nie mam zielonego pojęcia, co wyjdzie z tym dodatkiem. Z jednej strony, no, tak będziemy ciężko, kurde. O, czyli tu muszę trzymać ręce. To jest dodatek, który ma dwa archetypy, ognia i lodu i szczerze mówiąc, Rushing, Amplifier, i szczerze mówiąc, trochę mnie to martwi, bo nie było jeszcze do tej pory takiego archetypu, znaczy takiego systemu draftowania na przykład. Bo w Monarchu mieliśmy możliwość pójścia Light and Shadow i po dwóch bohaterów z każdej strony, zarówno Light i Shadow. Tutaj będzie dwóch bohaterów po stronie ognia i jeden bohater po stronie lodu, co sprawia, że no będzie to co najmniej trochę dziwne. O, Coax Commotion biała. O, i Zephyr Needle, okej. To taka całkiem fajna paczka. Już muszę to uporządkować. Pach. No to jest szósty Majestic, czwarta erkowa biała ramkowa broń. Elki żadnej. A nie powiem, chciałbym, żeby była no tunika najlepiej by było, gdyby była tunika, ale nie obraziłbym się, jakby był do Mechanologista klata na przykład. No, bardzo mi jej brakuje. Tęsknię za nią, bo udało mi się sprzedać i trochę żałuję. Showtime. Majestic numer siedem. To daje nam teoretycznie pięć, żeby w tym boksie się skończyło. No i tak jak tam słyszałem na innych kanałach, mówili, że były wyrównane głosy, tam chyba, nie wiem, z dziesięć tuzin osób się wypowiadało, czy bardziej wolą lód, czy bardziej wolą ogień. Ja osobiście nie mam zupełnie zdania. Myślę, że faktycznie będzie trzeba iść w ogień, ale z drugiej strony wszystko wskazuje na to, że będzie przewaga kart ognia w paczkach. Jeżeli jest dwóch bohaterów, a trzeci ma lód, no to o ile sealed, no to tam jeszcze jak cię mogę jakoś pewnie dobrze może wypaść.
To w przypadku takich draftów to będzie w ogóle katastrofa. W sensie, no, jeżeli się zdecydujesz na lodowy i nagle wszyscy stwierdzą, o, lodowe, lodowe, no to może być to problematyczne, ale może pieprzę głupoty. O, Steel Blade Supremacy i Cintari Saber. To mamy ile? osiem. Jeszcze cztery teoretycznie, statystycznie. A Elki jak nie było, tak nie ma. A naprawdę bym chciał. Torrent of Tempo, Overflow, Smash Instinct, Salvage Shot, Rune Flash, Snapback, Razor Reflex, Dash, białoramkowa. O, Beast Within, to ładnie. Um, tak. To ile jest bohaterów? Dash, Dorinthea, Azala, Azala młoda, Rhinar i Viserai. I mamy tak. A, wiem, to trochę upierdliwe z mojej strony takie układanie, ale no. Chcę też oko nacieszyć, nie? Zaraz wszystko pójdzie w klaser, kurde, i na sprzedaż, więc się za długo tego nie naoglądam też. Salt Wound, Riled Up, Rune Flash, Voltaic Bolt, Sikkim Shot, Kano białoramkowy. O, Runeblood Barrier, to ładnie. I Take Aim. No i znowu źle. Ile tu jest jeszcze tego? Może, może tu porządek zrobię. Pach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć do końca. Sporo tego w sumie jest, kurczę. Już nawet się przyzwyczaiłem do tego, że jest po dwadzieścia cztery paczki. A tutaj jest trzydzieści sześć, to jest naprawdę ogrom. Rabble, Sink Below, żółty, Oath of the Arknight, Take Aim, czyli nic ciekawego. W opracowaniu, tak jeszcze zmieniając znowu temat, po raz kolejny mam omówienie, jeśli chodzi o Organized Play. Już prawie wszystko, co tam mogło być powiedziane, to już mam i spisane, i powiedziane, więc będę wrzucał, jeżeli nie dzisiaj, to jutro albo pojutrze. Enchanting Melody, Staunch Response. Ale chciałbym też porobić coś takiego z dekami, żeby jednak być w stanie omówić deki. I ja niestety jestem dość słaby. Jestem w stanie omówić Chaina na przykład, budżetowe deki, jestem w stanie Viserai budżetowo omówić i w ogóle Runeblade'y. Natomiast będę chyba zwracał się o pomoc do bardziej doświadczonych, żeby pomogli mi w omówieniu pozostałych deków Rushing River i Take Aim. Czy coś z tego wyjdzie, nie wiem. Najwyżej będę kręcił się wokół bieda budżetowych deków i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nie sprawdziłem w sumie, czy to moje otwieranie yy, zagłusza mówienie. A w dupie z tym Refraction Bolters. O, masakra. I czerwony snatch. Okej, no to wszystko wskazuje na to, że jedna M K i mamy statystyczny koniec. Jezu, ile tej folii tam jest. Driving Blade, Torrent, Seeking Shot, Throttle, Pummel, czerwony, Zen State. O, Gorgarian, to moto ładnie. Damn. To ładny traf. Jak na kartę, która jest legendarna i wystarczy mieć jedną, to to nawet wcale tak źle nie wygląda. No, mówcie co chcecie. Jest białoramkowe, ale... No dobra, to by wskazywało na to, że w pozostałych czterech paczkach nie będzie już ani M-ki, ani L-ki. A każda, która się trafi, wybija się ze statystyki. Więc liczę na to, że faktycznie będzie jeszcze coś fajnego. Flock, Mage Master, Crane Dance, Mauvrion Skies. Cztery paczki do końca. Nie mam pojęcia, ile tu... A, tu mam siedemnaście minut nagranie. No, znośnie. Nie chciałem, żeby to trwało zbyt długo. Bo mam tendencję do przeciągania. No, dawaj, dawaj. Ostrz to, ostrz to. Dobra, Chokeslam, Driving Blade, Seeking Shot, Voltaic, Voltic Bolt, Razor Reflex, Come to Fight, Barraging Beatdown, Warrior's Valor. Może jakbym ustawił stałe ostrzenie w jednym miejscu, to byłoby lepiej, tylko wtedy moje ruchy by wszystko rozmywały. Trzy paczki do końca. Wrecker Romp, Rising Knee, Crush Confidence, Meet and Greet, Optical Whisper, Iron Foot i dobra, do Erek. Reduce to Runechant, Rushing River. No i rzeczywiście dwie ostatnie paczki. Legendy brak, ale w emkach całkiem sensownie chyba to wygląda. Rara, rira, rara, Unmovable. O, Ira, białoramkowa. Mauvrion Skies, Life for a Life. I co, taka Ira też nie brzydka, nie? Kamera ma wykrywanie... O! Tada! Ma wykrywanie twarzy włączone i dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Ale dobra. Bo ostatnia paczka została, a ja się jaram, kurde, białoramkowym komonem. Katsu. Fate Foreseen, Ether Sink i Take Aim, więc bez elek, ale za to mamy pakiet faktycznych dwunastu emek. Bohaterów tu widzę jest dziewięciu.
Więc box chyba nie wypadł najgorzej. A sobie to podliczę, czy faktycznie mi się to opłacało. Strzelam, że pewnie nie. Ale bardziej robię to, żeby historycznie nagrać możliwie każdego boksa do otwarcia, jaki tylko będzie wychodził. Jak to w przyszłości będzie wyglądało, to zobaczymy. Ja będę robił swoje. Będę nagrywał swoje otwierania, swoje komentowania, swoje tłumaczenia zasad. Wierzę, że ma to sens, wierzę, że to się przyda. Jak faktycznie to wyjdzie, no czas pokaże. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję za jakiekolwiek wsparcie i do zobaczenia w kolejnym filmie, który myślę pojawi się w ciągu dnia bądź dwóch. Dzięki.